Chcesz być na bieżąco ze światem M M O bądź też porozmawiać w gronie zapalonych graczy? Zachęcamy do odwiedzania naszego portalu, jak i forum M M O R P G kropka org kropka pl oraz M M O R P G kropka org kropka pl slash forum. Zejdź do opisu, aby dowiedzieć się więcej. Gwiazdy i kosmos. Przez wielu obiekty uważane za najbardziej interesującą część wszechświata. Niestety nie każdemu dane jest latać wśród ludzi z NASA. Dla takich wciąż przygotowywane są tańsze rozrywki związane z kosmicznymi podbojami. Do wyboru mamy między innymi kultowego eve Online, gotującego komputery Star Citizen oraz pomniejsze produkcje jak na przykład Star Conflict. Na horyzoncie natomiast szykuje się kolejna ciekawostka, przede wszystkim dla fanów gigantycznych gwiezdnych krążowników. Ja jestem Xaorus, a przed wami Dreadnought. Brzmi nieźle, szczególnie jeśli brać pod uwagę podtytuł, czyli Size Matter. Zaznaczam jednak na starcie, że w aktualnym stanie gra jak wiele innych działa na systemie wczesnego dostępu i aby pograć trzeba wydać od czterdziestu do około stu sześćdziesięciu złotych. Dla zainteresowanych opis składu pakietów znajduje się na stronie gry. Jeśli już jednak zdecydujemy się na zakup, to nie powinniśmy narzekać na zabawę pod jednym zasadniczym warunkiem, o którym pomówimy za chwilę przy okazji mechaniki rozgrywki. Najpierw natomiast zaczepmy o poczekalnię. Wizyta tutaj zdecydowanie robi wrażenie, przynajmniej na pierwszy rzut oka, kiedy zobaczymy, jak ogromne statki znajdują się w centrum naszego ekranu. Takich natomiast mamy kilka, jeżeli chodzi o podstawowe machiny, a każdy kolejny będziemy musieli odblokować, co chyba nowością nie jest. Do tego oczywiście sterta ulepszeń, a to chyba nie tylko mi przypomina zabawę znaną z World of Tanks, Armored Warfare czy World of Warships. Potrzeba nam odpowiedniego poziomu i waluty, aby nasze i tak potężne potwory stały się jeszcze bardziej bezlitosną, fruwającą twierdzą. Na ten moment jednak nie wypada mówić więcej w kontekście rozbudowy, z tym poczekamy do momentu, kiedy gra wyjdzie z wczesnego dostępu, bo aktualnie wszystko może się zmienić. Natomiast o samej rozgrywce można już mówić sporo, ponieważ przede wszystkim gra wygląda przecudownie. To za sprawą silnika Unreal Engine cztery, który nadaje mapom sporej szczegółowości oraz naprawdę klimatycznych widoków. Te przyjdzie nam oglądać na jednym z trzech trybów zabawy, czyli treningu, drużynowym deathmatchu i drużynowej eliminacji. Niewiele, owszem, ale kto wie, może niebawem będziemy mogli liczyć na coś więcej. W tym momencie jednak to wszystko, więc pozostaje jedynie podejmować decyzję oraz dobrać wybór statku spośród pięciu typów, gdzie znajdziemy niszczyciele, latające działa snajperskie, statki leczące, pancerniki oraz szybkie i zwrotne korwety. Każdy z typów wygląda imponująco, ma stertę swoich osobliwych cech, konkretnych i dedykowanych tylko do danego typu ulepszeń oraz wyłączność na konkretny styl gry.
Dla każdego zatem coś dobrego i nie pozostaje nam nic innego, jak poznać ich tajniki. Sterowanie bowiem nie jest rzeczą prostą i trzeba zdecydowanie poznać maszynę, aby kontrolować jej systemy w taki sposób, żeby dawały one odpowiedni efekt. Przykładowo odpalanie tarczy, niwelacja obrażeń, wypuszczanie deszczu pocisków. To wszystko wymaga odpowiedniego zastosowania i kontroli. Gdy do tego dojdzie rozgrywka drużynowa, to naprawdę początki mogą dla niektórych być ciężkie. Liczy się bowiem zgranie i solidne wsparcie drużyny, czyli mówiąc krótko, taktyczna zabawa. I tutaj po raz kolejny wypada porównać całość do czołgowych czy też statkowych odpowiedników. Główną zasadą jest bowiem chowanie się i oddawanie strzałów w taki sposób, aby uzyskać maksymalną efektywność i minimalne straty u siebie czy też u naszych sojuszników. Stąd też wnioski, że współpraca, podobnie jak opanowanie, są cechami kluczowymi. Na ewentualne loty kamikadze może pozwolić sobie natomiast jedynie korweta, która szybkością oraz umiejętnością niewidzialności może się wybronić przynajmniej na jakiś czas przed atakiem dużo potężniejszych, lecz wolnych statków. Na dany moment nic więcej dodać nie można i nic więcej ująć z jednej prostej przyczyny. Gra jest we wczesnym dostępie, poza tym ma całkiem niezłą optymalizację jak na ten etap i zapowiada się dobrze, biorąc pod uwagę ogólny zarys. Zazwyczaj jednak w przypadku wczesnego dostępu oczekiwania są spore, a później wychodzi różnie. Dlatego też jak Dreadnought wypadnie po premierze, dowiemy się za jakiś czas. W tym momencie natomiast zachęcam Was do wypowiadania się w komentarzach na temat tej gry. Czego się spodziewacie, czego oczekujecie i jakie macie odczucia. Czy jest to dobry produkt, który pozwoli zapełnić lukę między EVE Online a zręcznościowym Star Conflict? Dajcie znać, ja tymczasem uciekam. Trzymajcie się ciepło i hej!
Missiles have a lock. Call the shot, Captain. Put an end to that pile of scrap. We've got a lock. Aye, clearing torpedo tubes. Activate light autoguns. Enemy warheads locked on our position. Activate light autoguns.
We've been hit hard. Deploy damage control teams.
Activate light autoguns. Aye, Captain. Missiles have a lock. Call the shot, Captain.
System drained. Cycling.
Light autoguns empty. Reloading.
Multiple impacts. Damage control teams on station.
We're locked on, Captain. Fire missiles, aye, Captain. Reloading silos. Torpedo launched. You got him, Captain. Hostile destroyer eliminated, Captain.
We're completely dominating the enemy, Captain.
Torpedo away. Enemy missiles incoming, Captain. Missiles away. We've got torpedo locked, Captain. Missiles reloading, Captain. Light autogun scanning for targets.
Hostile ship neutralized.
Enemy destroyer, uh, destroyed, Captain. Got to reload. Stand by. Launching torpedoes.
This battle is ours.
We have missiles, Captain. We've got a lock. Light autoguns locked. On your enemy missiles incoming, Captain. Light eye. Launch torpedoes. Light autoguns locked. On your orders. Let him loose. We have weapon lock. All silos reloading, Captain. Thanks, Captain. Torpedo lock confirmed.
Enemy warhead locked on our position. I clearing torpedo tubes.
Engaging. Done and done.
System drained.